Czy kto z kim przystaje, takim się staje? Na pewno znasz to powiedzenie. Mniej więcej oznacza ono, że nasze zachowania, poglądy, nawyki czy sposób myślenia mogą się zmieniać pod wpływem osób, z którymi przebywamy najczęściej. Jeśli otaczamy się ludźmi pozytywnymi, ambitnymi i wspierającymi, to takie cechy mogą się w nas rozwijać. Analogicznie w otoczeniu negatywnym, pełnym pesymizmu lub destrukcji, możemy przejmować i takie wzorce zachowań. Całe szczęście jesteśmy tego świadomi. Zaraz, zaraz. Czy aby na pewno jesteśmy? Chyba nie wszyscy i nie do końca i nie zawsze. Nazywam się Piotr Cygan i witam Cię w podcaście Czas na Życie Marzeń. Głęboko wierzę, że to, co potrafimy sobie wymarzyć, jest dla nas osiągalne. Co najważniejsze, bez względu na okoliczności, marzeń nikt nie może nam odebrać. Naszym życiowym zadaniem jest obudzić się i uczynić je rzeczywistością. Spójrz więc na swoje życie inaczej, jak gdyby najlepsze miało się dopiero wydarzyć. Twoja podróż pełna inspirujących tematów i wywiadów zaczyna się teraz. To jest 33. odcinek podcastu Czas na Życie Marzeń, przestrzeni, w której rozmawiamy o życiu wyższej jakości, które ja rozumiem jako świadome, celowe i znaczące. Co do świadomości, chodzi mi o bycie świadomym swoich słów, myśli, emocji, uczuć, motywacji, nawyków, przekonań, wartości, swojego potencjału, a także bycie świadomym tego, na co mamy wpływ w swoim życiu, a na co tego wpływu nie mamy. Świadome życie to umiejętność dostrzegania momentów, w których mamy wybór, nawet jeśli ten wybór nie zawsze wydaje się oczywisty. Życie marzeń to także dla mnie życie znaczące, które jest wkładem dla innych, wykraczające poza indywidualne potrzeby, ukierunkowane i dążące do czegoś większego, gdzieś w tak zwanej przyszłości. Viktor Frankl, autor jednej z moich ulubionych książek Człowiek w poszukiwaniu sensu, napisał: specyfika ludzkiej natury polega na tym, że umiemy żyć tylko wtedy, gdy patrzymy w przyszłość. Coś w tym jest. Ten cytat przypomina mi o tym, że każdy z nas potrzebuje kierunku i celu, do którego dąży. I choć życie często bywa wyzwaniem z górami, dolinami, to właśnie w świadomości swojego kierunku odnajdujemy sens. To od nas zależy, jak ten kierunek wygląda.
Ja sam odkryłem, że życie staje się fantastyczną przygodą dopiero wtedy, gdy uświadomiłem sobie, że mam wpływ na to, dokąd zmierzam. To nie świat zewnętrzny, nie okoliczności decydują o tym, czy moje życie ma sens. To ja sam mogę nadać mu upragniony kierunek. I to jest właśnie klucz do życia marzeń. Ja wiem, że życie marzeń może brzmieć jak fantastyczna obietnica z książki dla dzieci. W końcu, jak wielu z nas żyje w takim przekonaniu? Okazuje się, że niemal od urodzenia żyjemy tą obietnicą. Ziemia obiecana, ale taka, którą dostaniemy pod warunkiem, że będziemy grzeczni, posłuszni, normalni, właściwi, prawidłowi i zgodni. Żyjemy zgodnie z oczekiwaniami społecznymi, zgodnie z oczekiwaniami kulturowymi, zgodnie z oczekiwaniami rodzinnymi. W pewnym sensie ociosani przez różne prawa i normy, które nas ukształtowały i nadal kształtują. Nie mówię, że to źle, bo aby funkcjonować w tej ciekawej rzeczywistości, potrzebujemy pewnych norm, praw i zasad. Potrzebujemy świadomości, które nas ograniczają w działaniu i stoją na drodze do życia marzeń. Moja prawda jest taka, że życie marzeń nie jest obietnicą, którą ktoś mi da w nagrodę za bycie normalnym, moralnym, zgodnym. To nie jest coś, co dostanę, jeśli będę spełniał oczekiwania innych. To ja sam tu i teraz mogę zdecydować, co oznacza dla mnie życie pełne sensu i satysfakcji. To ode mnie zależy, jak chcę żyć, czy w zgodzie z oczekiwaniami zewnętrznymi, czy zgodnie z moimi własnymi wartościami i pragnieniami. Dlatego ten odcinek podcastu jest o wyborze i o świadomości, które każdy z nas ma, także ty. W ogóle życie marzeń jest wyborem. Chcesz żyć według narzuconych wzorców w oczekiwaniu na nagrodę za bycie na przykład posłusznym? Czy może chcesz przejąć kontrolę nad swoim życiem, być świadomym swoich wyborów i dążyć do życia, które jest znaczące i w pełni twoje? Hej, jeśli teraz bierzesz coś wartościowego dla siebie, daj mi proszę lajka, udostępnij i skomentuj ten podcast, żebym wiedział, że to jest właśnie to, czego ma być więcej. Tak na marginesie, może to jest właśnie ten moment, dobry powód, by zrobić porządek w swoim życiu i zadbać wreszcie o swoje marzenia w praktyce. Może lepszego czasu już nie będzie. Może to właśnie powód, dla którego słuchasz tego podcastu? Dziś chcę podzielić się z Tobą dwiema historiami, które być może pomogą Ci lepiej spojrzeć na swoje życie z innej perspektywy.
Każda z nich opowiada o orle, ptaku, który jako symbol potęgi, wolności i odwagi dysponuje ogromnym potencjałem. Losy tych orłów są różne. Dlaczego? Zapraszam do wysłuchania opowieści. Tą pierwszą być może już nawet znasz. Pewnego dnia w małej odległej wiosce u podnóża gór rolnik znalazł jajo, które było większe niż wszystkie inne, jakie widział wcześniej. Bez namysłu zabrał je do swojego gospodarstwa, umieścił w kurniku. Wkrótce z jaja wykluło się piskle, orzeł. Choć różnił się wyglądem od kur, nie znał niczego innego. Był jeszcze mały, nieświadomy swojego potencjału, więc żył tak, jak wszystkie inne ptaki wokół niego. Orzeł dorastał, patrząc na kury. Uczył się od nich, jak drapać ziemię w poszukiwaniu robaków, jak siedzieć na grzędzie, jak biegać po podwórzu i jak uciekać przed drapieżnikami. Nigdy nie przyszło mu do głowy, że jego życie mogłoby wyglądać inaczej. Z czasem dorósł, stając się potężnym, ale nigdy nie użył swoich wielkich skrzydeł do lotu. Pewnego dnia, gdy był już w pełni rozwiniętym ptakiem, w oddali ujrzał coś, co zaparło mu dech w piersiach. Wysoko nad nim, w przestworzach, szybował majestatyczny ptak. Orzeł stał wpatrzony, nie mogąc oderwać wzroku od tego pięknego widoku. Ptak, który leciał z gracją, pewnością, wydawał się całkowicie wolny, unosząc się na prądach powietrza nad szczytami gór. Orzeł pełen zachwytu zwrócił się do najbliższej kury. Co to za piękny ptak, który tak wspaniale lata? Kura spojrzała w górę, a potem na orła z wyrazem obojętności. To orzeł, król wszystkich ptaków, odpowiedziała kura. Orzeł jest silny, potężny, stworzony do latania wysoko nad chmurami. Ale nie myśl o tym. My jesteśmy kurami, nigdy nie będziemy latać w taki sposób. Nasze życie jest tutaj, na ziemi, w kurniku. Orzeł, słysząc te słowa, opuścił wzrok ze zrozumieniem. Chociaż przez chwilę coś w nim zaiskrzyło, jakieś nieznane uczucie, może tęsknota, ale szybko zgasił tę myśl. Spojrzał na swoje skrzydła, które były potężne, ale nigdy nie używane do latania. Wydawały się teraz zupełnie niepotrzebne. Westchnął ciężko i przygnębiony wrócił do tego, co znał najlepiej. Zaczął drapać ziemię, szukając robaków, jak zawsze robiły kury. Mijały dni, a on żył tak, jak żyły inne kury. Nie patrzył już w niebo, nie myślał o locie, nie marzył o czymś więcej. Z biegiem lat orzeł postarzał się. Jego skrzydła, choć nadal były silne, nigdy nie zostały użyte do lotu.
Umarł tak, jak żył, myśląc, że jest kurą. Nigdy nie dowiedział się, kim naprawdę był. Nigdy nie zrozumiał, że ten majestatyczny ptak, którego tak podziwiał, był nim samym, tylko że nie potrafił dostrzec swojego potencjału. Ta dość smutna opowieść demonstruje nam, jak łatwo możemy zatracić naszą prawdziwą naturę, gdy jesteśmy zamknięci w ograniczających nas przekonaniach i otoczeniu. Orzeł, choć miał wszystko, co potrzebne do wzniesienia się w niebo, nigdy nie odkrył swojej mocy, ponieważ przyjął bezkrytycznie życie, które było mu narzucone przez innych. Podziwiał inne orły, nie zdając sobie sprawy, że sam jest jednym z nich. W naszym życiu, tak jak w tej historii, często zdarza się, że jesteśmy ograniczani przez to, co inni o nas mówią, przez normy społeczne czy nasze własne wątpliwości. Podobnie jak orzeł, możemy nigdy nie odkryć, kim naprawdę jesteśmy, jeśli będziemy wierzyć, że jesteśmy tylko kurami, że nasze możliwości są ograniczone do tego, co widzimy wokół siebie, a jest zdecydowanie inaczej. Jesteś kimś o wiele, wiele większym, jeśli wiesz, co mam na myśli. Gdybyś miał być kurą, urodziłbyś się kurą, a tymczasem jesteś człowiekiem, który słucha podcastu, którego wielu nie ma po prostu odwagi słuchać, bo boi się wziąć się za siebie. A poza tym we wszechświecie nie ma próżni. Nawet próżnia nie jest pusta według najnowszych badań. W przyrodzie, której jesteśmy częścią, wszystko ma swój cel, przeznaczenie, nie ma zbędnych elementów. Dlatego jesteś ważną częścią całości. Urodziłeś się po coś i jesteś tu, by to odkryć. Jak może być jeszcze lepiej? Posłuchaj kolejnej opowieści o orle. Pewnego razu w malowniczej dolinie otoczonej górami młody rolnik, spacerując po swoim polu, znalazł dziwne jajo. Było znacznie większe niż te, które znosiły jego kury. Jajo leżało samotnie na ziemi, a w pobliżu nie było żadnego śladu gniazda. Rolnik, nie zastanawiając się długo, zabrał jajo do swojego gospodarstwa i położył je w kurniku obok kurzych jaj, myśląc, że kura mogłaby się nim zaopiekować. Po pewnym czasie jajo pękło, a z niego wykluło się piskle. Nie była to jednak kura, był to orzeł, choć jeszcze nieświadomy swojej natury. Wychowywał się w kurniku wśród kur, zjadając to, co one, śpiąc tam, gdzie one, robiąc wszystko, co robiły kury. Patrzył na kury i obserwował ich zachowania. Skakały z grzędy na ziemię, drapały ziemię w poszukiwaniu pożywienia i nigdy nie oddalały się od kurnika. Orzeł przyjął, że tak właśnie wygląda życie. Wierzył, że jest jedną z nich. Mijały miesiące, orzeł rósł, ale nigdy nie próbował rozpostrzec swoich skrzydeł. Czuł się jak kura, dlatego nigdy nie zastanawiał się nad możliwością lotu.
Z jego perspektywy kurnik był całym światem, a ograniczenia, które widział u kur, stały się jego własnymi. Nawet kiedy wzrok jego padał na góry w oddali, myślał sobie, że to miejsce nie dla niego. Nie zdawał sobie sprawy, że w jego sercu tkwi coś więcej. Pewnego dnia do gospodarstwa przyjechał gość, starszy mężczyzna, który od lat zajmował się ptakami drapieżnymi. Był prawdziwym zaklinaczem dzikich ptaków. Słynął z tego, że ptaki świetnie go rozumiały, jakby czytały mu w myślach. Kiedy zobaczył orła w kurniku, nie mógł uwierzyć własnym oczom. Podszedł do rolnika i zapytał: skąd wziął się tutaj ten orzeł? Dlaczego jest w kurniku, wśród kur? Rolnik odpowiedział spokojnie: znalazłem jego jajo, a ponieważ nie wiedziałem, co z nim zrobić, włożyłem je do kurnika. Wydaje się szczęśliwy, zachowuje się jak kura, więc widocznie tak powinno być. Starszy mężczyzna z niedowierzaniem popatrzył jeszcze raz na orła. To niemożliwe, powiedział. Ten orzeł został stworzony, by latać wysoko nad górami. To jego natura. Rolnik uśmiechnął się i odparł: może był do tego stworzony, ale żyje jak kura. To wszystko, co zna. Starszy mężczyzna, zdeterminowany, postanowił coś zrobić. Złapał orła i wyniósł go z kurnika. Postawił go na ziemi i powiedział: jesteś orłem, twoim miejscem jest niebo, nie ziemia, wzbij się w powietrze. Ale orzeł tylko patrzył na niego zdezorientowany. Był przyzwyczajony do chodzenia po ziemi i drapania jej jak kura. Zamiast próbować latać, wrócił do kurnika. Starszy mężczyzna nie poddał się. Następnego dnia zabrał orła na dach domu i ponownie próbował przekonać go do lotu. Jesteś orłem, twoje skrzydła są potężne, a serce odważne. Wzbij się w powietrze teraz! Ale orzeł znowu nie zrozumiał. Patrzył w dół na kurnik i zeskoczył z dachu, wracając na ziemię do swojego znanego świata. Starszy mężczyzna jednak się nie poddał. Wiedział, że orzeł musi odkryć swoją prawdziwą naturę. Musi przypomnieć sobie, kim naprawdę jest. Dlatego trzeciego dnia zabrał orła na szczyt pobliskiej góry. Wspięli się na najwyższy punkt, gdzie wiatr był silny, a dolina poniżej wydawała się mała, jak kropla wielkiej ziemi. Tam, na krawędzi urwiska, mężczyzna jeszcze raz postawił orła. Teraz, orle, powiedział, musisz lecieć. To jest twoje miejsce. Spójrz na horyzont. Spójrz na przestrzeń, która czeka na ciebie. Zrozum swoją moc. Tym razem coś w oczach orła się zmieniło. Czuł wiatr na swoich skrzydłach i ogrom przestrzeni przed sobą.
Spojrzał w dół na dolinę, ale tym razem nie czuł strachu. Nagle coś w nim się obudziło. Instynkt, który był w nim uśpiony przez całe życie. Rozpostarł swoje potężne skrzydła. Spojrzał jeszcze raz na mężczyznę i na otaczające go góry. W jednym momencie skoczył z krawędzi. Przez chwilę spadał, ale wkrótce wiatr uniósł go wysoko. Orzeł zaczął latać. Wznosił się wyżej i wyżej, szybując nad doliną, gdzie wcześniej znał tylko życie w kurniku. W końcu odkrył, kim naprawdę jest. Nie kurą, która musi żyć na ziemi, ale orłem stworzonym do latania. Choć odzyskał swoją naturę, wiedział, kim naprawdę jest, to nigdy nie zapomniał, gdzie się wychował i nigdy nie zapolował na kurę. Druga opowieść w odróżnieniu od poprzedniej ma bardziej optymistyczne zakończenie. Nawet w życiu bywa i tak przecież, że pojawia się osoba, która czasem zaledwie jednym słowem, gestem potrafi wpłynąć na kierunek, w jakim podąża nasze życie. W twoim wnętrzu pali się ogień. Lekko stłumiony, ale jest. Wystarczy tylko sobie o nim przypomnieć, by rozpalił się na nowo. Tak jak orzeł w tej historii, wszyscy mamy w sobie zdolność do osiągania wielkich rzeczy. Ważne jest, byśmy otaczali się ludźmi, którzy pomagają nam w tym wzlocie, a nie ciągną nas w dół do kurnika. Więc jakie środowisko wybierasz? To, co te historie pokazują, to fakt, że nasze otoczenie może nas wspierać lub nas ograniczać. Jeśli otaczasz się ludźmi, którzy wierzą w ciebie, inspirują cię do rozwoju, tak jak człowiek, który pomógł orłowi w drugiej historii, masz większe szanse na odkrycie swojego pełnego potencjału. Z kolei jeśli otaczasz się osobami, które cię zniechęcają, które mówią, że nie jesteś w stanie albo nie dasz rady czegoś osiągnąć, możesz spędzić życie, nie odkrywając swoich możliwości, tak jak orzeł z pierwszej historii. To prowadzi do pytania, które chciałbym, żebyś zadał sobie po tym odcinku. W jakim żyjesz środowisku? Czy to otoczenie wspiera twoje marzenia i cele, czy może bardziej ogranicza? Pamiętaj, że masz wpływ na to, kogo dopuszczasz do swojego życia. Możesz otaczać się ludźmi, którzy wierzą w ciebie, inspirują cię i pomagają rosnąć. Jak to było w przypadku orła, który w końcu odkrył, kim jest. Możesz też zostać w ograniczającym środowisku i nigdy nie wznieść się wyżej. Cokolwiek pojawia się w twoim życiu, jest zawsze twoim wyborem. Ważna uwaga. Osoby niewspierające mogą być bardzo blisko ciebie.
To mogą być osoby tobie najbliższe. Ty zresztą dobrze wiesz, o kogo chodzi, kto nie wspiera twoich marzeń. Czy to oznacza, że należy pozbyć się tych osób, czy tej osoby ze swojego otoczenia? Nie. Na początek polecam Ci odcinek podcastu. Jeśli chcesz zmienić świat, zacznij od siebie. Jest to odcinek 9, jeżeli chodzi o kolejność. Możesz całą swoją moc skoncentrować na tym, na co naprawdę masz wpływ. Na swój sposób zachowania, myślenia i odczuwania. Oto kilka pomysłów, jak zmienić środowisko niewspierające w wspierające. Rozmowy pełne empatii z bliskimi. Zamiast zrywać relacje z osobami, które ciebie nie wspierają, spróbuj otwartych rozmów o swoich potrzebach i celach. Możesz pomóc im zrozumieć, dlaczego dążysz do zmian. Poszukiwanie wsparcia poza bliskimi. Jeśli rodzina nie wspiera twojego rozwoju, poszukaj mentorów, grup wsparcia, grup dyskusyjnych, przyjaciół o podobnych zainteresowaniach, którzy będą motywować cię do działania. Wybierz się na szkolenia, poznaj nowe osoby i podążaj za ich stylem życia, jeśli cię inspirują. Małe kroki. Pamiętaj o małych krokach. Wprowadzaj zmiany stopniowo, nie naruszając stabilności bliskich relacji. Możesz zmieniać swoje nawyki i otoczenie bez wywoływania konfliktów. Czas na refleksję. Znajdź chwilę dla siebie, na rozwój, na przykład czytając, ucząc się, medytując. To nie wymaga drastycznych zmian w otoczeniu, ale pomaga rozwijać się mimo braku wsparcia. Budowanie mostów, nie murów. Zamiast odcinać się od ludzi, którzy nie rozumieją Twoich wyborów, znajdź wspólne płaszczyzny i porozumienia i współpracy. Tu Twojej uwadze polecam odcinek 17. Jak błyskawicznie zrozumieć innych. Mówiłem w nim o podejściu NLP mapa nie jest terytorium, bo mapa nigdy nie odzwierciedla aktualnego terenu, jest tylko jego pewną reprezentacją. To podejście pomoże Ci zrozumieć, że w oczach innych osób Twoje zachowanie oznacza zupełnie co innego niż dla Ciebie. Wspólne cele. Znajdź coś, co możesz rozwijać razem z najbliższymi, łącząc Twoje dążenia do rozwoju z tym, co dla nich ważne. Czytanie wspierających książek. Książki są jak rozmowy z mentorem. Oferują wiedzę i mądrość osób, które osiągnęły to, do czego dążysz. Pamiętaj o strefach wpływu. Skup się na rzeczach, na które masz realny wpływ i nie trać energii na próbę zmieniania innych ludzi. Koncentruj się na działaniach, które możesz kontrolować, które mogą przynieść pozytywne zmiany w Twoim życiu.
Do kogo to należy? Zastanów się, czy ta cecha, zachowanie, myśl, nawyk naprawdę należy do ciebie, czy do kogoś innego. Na zakończenie chciałbym zostawić cię z prostą refleksją. Twoje życie kształtuje się w dużej mierze przez środowisko, w którym funkcjonujesz, ale to, kim jesteś, nie jest ostateczne. Tak jak w historiach o orłach, jeden odkrył swoją prawdziwą naturę i wzbił się w powietrze, drugi pozostał na ziemi, wierząc, że jest tylko kurą. Twoje otoczenie może cię ograniczać lub wzmacniać, ale to ty decydujesz, czy chcesz sięgnąć po więcej. Spójrz na swoje życie, z kim przebywasz, czym się otaczasz. Czy ci ludzie i te miejsca wspierają cię w rozwoju? Nie musisz porzucać bliskich, ale możesz szukać nowych inspiracji, które pomogą ci wzbić się wyżej. Czy to przez książki, rozmowy, czy spotkania z mentorami. Kiedy ty wzniesiesz się na wyższy pułap, niewykluczone, że będziesz inspiracją do wzrostu i zmiany dla swoich bliskich. To, kim jesteś dzisiaj, to tylko moment w czasie. Możesz zmienić swoje życie, jeśli podejmiesz świadomą decyzję, by wprowadzić do niego nowe, wspierające elementy. Masz w sobie potencjał, by żyć życiem marzeń, takim, które jest świadome, celowe i znaczące. Ale aby to zrobić, musisz najpierw uświadomić sobie swój kierunek i mieć odwagę, by sięgnąć po to, co wydaje się być poza twoim zasięgiem. Masz wszystko, czego potrzebujesz, by wznieść się wysoko, ale to ty musisz zdecydować, czy pozostaniesz na ziemi w kurniku, czy odkryjesz swoją moc i polecisz do gwiazd. Czy jesteś gotów podjąć tę decyzję? Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, proszę Cię o lajka, komentarz i udostępnienie w mediach społecznościowych. Zachęcam także do pozostawienia oceny i recenzji pod moim programem w Twojej aplikacji, na przykład Spotify, Apple Podcasty, YouTube czy TikTok. Pomoże mi to dotrzeć z przekazem do większego grona słuchaczy. Być może znasz kogoś, komu treść dzisiejszego odcinka pomoże w rozwiązaniu problemu lub wyzwania. Przekaż mu link w prywatnej wiadomości jak najszybciej. Na koniec mam dla Ciebie dobrą wiadomość. To jest pierwszy dzień reszty Twojego życia. Możesz wybrać, co będziesz dzisiaj myślał i co będziesz czuł. Na to masz wpływ. A zasługujesz na znacznie więcej niż myślisz. Już teraz możesz wziąć tę jedną rzecz, którą usłyszałeś i zastosować w swoim życiu. Mam nadzieję, że spędziłeś ten czas inspirująco i że wiesz już, na co jest czas. Czas na życie marzeń.